Janowski. Nie było ad vocem do pani radnej. Bardzo proszę.
Tylko że my, szanowni państwo, uchwała nie mówi o tym, że wprowadzamy drugą strefę, tylko że podejmujemy działania zmierzające w tym kierunku oraz kierunkach alternatywnych. To jest jakby jedna uwaga. Druga jest taka, że powielokroć były podejmowane tutaj uchwały z autopoprawkami. Nie przypominam sobie kiedykolwiek, żeby ktoś się zastanawiał nad korektą uzasadnienia, tak? A były istotne zmiany były wprowadzane czasami, tak? I nikt się, że tak powiem, tego kolokwialnie nie czepiał. I trzecia sprawa, panie burmistrzu, to nie jest tak, ta uchwała zachęca, popiera i oczekuje skutecznych działań. I jak rozumiem, to jest uchwała startowa i w ramach tychże skutecznych działań wydaje mi się, że jest w pełni otwarta droga, żeby pan z Radą współpracował, ponieważ gdzieś na końcu tego całego procesu będzie jakaś decyzja, która najprawdopodobniej będzie miała odzwierciedlenie w budżecie gminy na ten kolejny, czy na jeszcze jakieś tam inne lata, więc jakoś się nieswojo czuję z taką deklaracją, że przy takiej inicjującej zdarzenia uchwale nagle zamykamy panu burmistrzowi drogę do współpracy z Radą w tej mierze, wręcz odwrotnie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę ad vocem.
Ja inaczej to określiłem, popieram to, co powiedziałem w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Marcin Kołota.
Podtrzymuję, nie popieram.
Słuchajcie, ja naprawdę nie widzę już teraz problemu. W czym jest problem, żebyśmy to przesunęli na rozmowę wspólnej komisji, a po miesiącu na sesji wróci ten temat, tak?
No oczywiście.
Przecież to będzie za miesiąc, przecież nie będziemy tego robić 100 lat.
Marcin, nad czym będziemy pracowali na komisji?
Dziękuję.
Nad uchwałą intencyjną?
Panie radny Konradzie Janowski, przepraszam bardzo.
To było ad vocem, panie przewodniczący.
Nie był, ale czy udzieliłem panu głos? Jeżeli każdy by miał tak mówić, no właśnie, więc jakbyśmy mieli teraz tak każdy sobie udzielać głos, to...
Nie, sam sobie go przydzieliłem. No nad czym my, że tak powiem, debatujemy? Będziemy szlifować tą uchwałę intencyjną, która wzywa do działania?
Panie Konradzie, nie udzieliłem panu głosu ad vocem, bo nie był pan wymieniony w tej wypowiedzi pana Marcina Kołoty. Przypominam, że ad vocem to jeżeli ktoś został poruszony w